Na wystawie prezentujemy czterdzieści prac znakomitych artystów, nie tylko z Polski, bo wystawa miała charakter międzynarodowy, ale również rysowników między innymi z Belgii, Indonezji, Izraela. Nie pamiętam, czy jest tam przedstawiciel R P A, ale, ale również takie prace brały udział, z takich krajów również brały udział w naszym konkursie. jedenastego sierpnia o godzinie piętnastej rozpoczynamy rysowanie karykatur na żywo. Czterech znakomitych karykaturzystów będzie tworzyć karykatury wszystkich chętnych. Karykatury będzie można zabrać ze sobą do domu.